Podczas rozmowy telefonicznej sprawdzimy Twoje zapotrzebowanie energetyczne, aby oszacować moc agregatu. Ustalimy również dogodny termin na bezpłatną wizję lokalną. Podczas wizji lokalnej nasz technik oceni warunki przyłączeniowe oraz określi, jakie materiały są potrzebne do montażu. Po obliczeniu materiałów przyłączeniowych, kosztów transportu i oszacowaniu mocy agregatu przygotowujemy ofertę. Po jej akceptacji wystawiamy proformę na 30% wartości zamówienia. W momencie wpłaty rezerwujemy agregat. Nasi pracownicy przygotowują agregat do pracy, uzupełniają płyny eksploatacyjne, instalują nowe akumulatory oraz testują agregaty na obciążnicy. Gdy agregat jest gotowy do dostawy, ustalamy dogodny termin montażu i prosimy o uregulowanie pozostałej kwoty, najpóźniej w dniu transportu lub montażu. Nasz zespół zajmuje się dostawą, montażem agregatu, automatyki oraz systemu zdalnego monitoringu. Z agregatem prądotwórczym otrzymasz segregator z kompletem dokumentów, kartę gwarancyjną, wymagania instalacyjne, instrukcję obsługi, skróconą instrukcję obsługi sterownika, instrukcję prądnicy, deklarację CE i zeszyt eksploatacji.